W Miliczu kończymy obecnie dwie ważne inwestycje drogowe. Pierwsza to ulica Konwaliowa, która jest zwieńczeniem kilkuletniej pracy naszej spółki P G K Dolina Baryczy, gdzie kończymy zagospodarowywać drogi na byłym lotnisku. Druga to oczywiście ulica Dąbrowskiego. Myślę, że o tej pierwszej jeszcze będzie czas powiedzieć, natomiast ulica Dąbrowskiego to chyba ostatni relikt P R L u w naszym mieście i w końcu doczekała się swojej realizacji. Prace są już na bardzo zaawansowanym poziomie. W miejscu, gdzie, gdzie kiedyś znajdowała się trelinka, czyli ten początkowy odcinek od Wojska Polskiego, został już praktycznie przygotowany pod ułożenie masy bitumicznej. Na całej długości wykonano już chodnik i myślę, że w przyszłym tygodniu, jeżeli tylko pogoda nam nie spłata jakiegoś figla, to rozpocznie się układanie asfaltu. Droga będzie miała szerokość dziewięć metrów, ale dwa metry będą wydzielone na pas ścieżki rowerowej. Oczywiście przy okazji remontu, przebudowy tej drogi będziemy chcieli y, porobić kilka takich remontów uzupełniających, między innymi y, powstanie wzdłuż garaży, które są za moimi plecami, zatoka, bo tutaj w tym miejscu jest problem z parkującymi samochodami, szczególnie busami, i myślę, że rozwiąże ona ten problem. Przy okazji również chcemy wyremontować trochę te nawierzchnie przy garażach tej drogi wjazdowej do osiedla i myślę, że te prace powinny się do końca pierwszego kwartału zakończyć. Ulica Dąbrowskiego to, to bardzo ważny trakt komunikacyjny, ze względu na dotychczasowe stany mniej używana, ale myślę, że po remoncie duża część samochodów jadących od strony Sławoszowic Wojska Polskiego nie będzie poruszała się już przez centrum miasta, tylko właśnie tędy będzie skracała sobie drogę w kierunku Wrocławia. Tu również znajduje się jedna z, z naszych szkół podstawowych, K O M.
która od lat też zwracała się do nas z prośbą o wykonanie właśnie chodnika, czy też ścieżki rowerowej i myślę, że te, te wszystkie elementy posłużą poprawie bezpieczeństwa w tej części miasta. Oczywiście nie tylko miastem żyje nasza gmina, bo na obszarach wiejskich też dużo się dzieje, a jeszcze więcej będzie się dziać. Kończy się inwestycja we Wszewilkach. To też jest trzeci etap budowy dróg w tej miejscowości bezpośrednio przylegającej do Milicza. Rozpisaliśmy już przetarg na Duchowe. W przygotowaniu jest Wziąchowo Wielkie, Lelików, Gogołowice, Niesu, Niesułowice. Pewnie coś zapomniałem po drodze, ale zapewniam, że ten rok będzie obfity w inwestycje drogowe. Zresztą ta liczba dziesięciu dróg rocznie, które robimy od kilku lat, do czegoś zobowiązuje.